6 dni do końca letniego mercato, coraz mniej czasu w klubach, ostatnie szlify. Bakayoko jedną nogą w Milanie, Inter stawia na Joaquina Correa i odblokowuje mercato Lazio. Tymczasem wściekłe jest Napoli. Victor Osimhen zostaje zawieszony na dwie kolejki i nie zagra z Juventusem. Marcin Nowomiejski, poranny przegląd włoskiej prasy sportowej. Zapraszam. Buongiornissimo, amici sportivi. Środa, 25 sierpnia 2021 roku. Witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się w pas tego środowego poranka i zapraszam na poranny przegląd włoskiej prasy sportowej, w którym to niestety po raz kolejny obejdziemy się bez Gazety dello Sport, aczkolwiek robimy krok do przodu, bo mamy okładkę, ale coś tam się zapchało, pracuję nad tym, w związku z tym mam nadzieję, że jutro, a na pewno jeszcze w tym tygodniu, a na pewno przed piłkarskim weekendem, a na pewno przed poniedziałkiem, w którym będziemy omawiać mecze, wrócimy do mediolańskiego dziennika. Tymczasem poradzimy sobie dzisiaj bez niego. Najpierw spójrzmy na jedynki włoskich dzienników sportowych w wydaniach z dzisiaj. Tuttosport, Corriere dello Sport, La Gazzetta dello Sport oraz dziennik Il Romanista. Zacznijmy od Tuttosport, na którego okładce znalazło się mnóstwo dzisiaj informacji. Większych, mniejszych, ważnych, mniej ważnych. Zależy, jak to wszystko układać według priorytetów. Dziś priorytetem dla Turyńczyków jest Cristiano Ronaldo and the City, czyli można powiedzieć Cristiano Ronaldo w wielkim mieście, ale chodzi oczywiście o Manchester City, o post, który wczoraj opublikował jeden z członków rodziny właścicieli PSG, gdzie Ronaldo został zilustrowany w koszulce Paris Saint-Germain obok Leo Messiego, wściekłość Lapo Elkana, więc mercato trwa w najlepsze, ale z bardziej konkretnych informacji Inter stawia na Joaquina Correa, a kibice Torino są wściekli na Urbano Cairo, ponieważ ten nie zdementował, a wręcz miał zaakceptować ofertę Interu dotyczącą zakupu Gallo Belottiego, do którego ostatecznie nie dojdzie. No ale do tego wrócimy. Correa również bohaterem okładki Corriere dello Sport. Inter ma Correa, Inzaghi ma swojego pupila, Jang płaci 30 milionów, Tuku wraca pod skrzydła Simone. Tymczasem Gazzetta dello Sport, eccoli, Correa w Interze, Bakayoko w Milanie. Correa, jak widzicie, w niebieskich kolorach, czy w niebieskim kolorze włosów, z kolei broda Bakayoko ufarbowana dzisiaj na czerwono. Wszystko w barwach ich nowych klubów. Tymczasem uwaga na tych dwóch, głosi dziennik Il Romanista. Wczoraj zaprezentowani nowi gracze Romy, których już widzieliśmy na boisku, ale oficjalna prezentacja musiała się odbyć, to znaczy Matias Viña oraz Eldor Shomurodov. I to są okładki, choć nie wszystkie tematy. Oczywiście zapraszam na naszego Facebooka, tam na fanpage'u Amici Sportivi od 7:05 Wisi post codziennie rano, również w weekend, w którym to przyglądamy się tematom wybranym przez włoskie dzienniki sportowe na te okraszające tak zwane jedynki wydań. Ja tymczasem tradycyjnie zaczynam od pytania dnia wczorajszego. Pytałem Was, który z tych napastników, o których dzisiaj porozmawiamy, byłby lepszym wyborem dla Interu, Joaquin Correa czy Andrea Belotti. Oto wyniki naszej ankiety po dobie od jej opublikowania. 54% z Was postawiło jednak na Andreę Belottiego, 39% na Joaquina Correa, 7% z Was nie miało zdania i go nie wyraziło. Dziękuję też za wszystkie komentarze, które wpadły w zakładce społeczność. Zapraszam i przypominam, bo do tej ankiety też absolutnie wrócimy. Którego klubu jesteś fanem? Tam wiszą dwa posty w zakładce społeczność. W związku z tym już dobrych ponad 1000, prawie 2000 głosów oddane. Dołączcie do tej ankiety. Niedługo ją podsumuję, być może jeszcze w tym tygodniu i zobaczymy, jak nasza społeczność Amici Sportivi się przedstawia, jakie kolory przybiera. Tymczasem ja zapraszam na przegląd Corriere dello Sport oraz dziennika Il Romanista. Wcześniej z góry dziękuję za lajka, którego zostawicie pod tym filmem. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, zapraszam do pacnięcia tego magicznego czerwonego przycisku oraz dzwonka obok niego. Tymczasem ja otwieram razem z wami wydanie ze środy Corriere dello Sport. No i zacznijmy od tychże napastników, od Interu i uzupełniania ataku Nerazzurrich. Mimo że dołączył Edin Dzeko, mimo że jest Lautaro Martinez, to Simone Inzaghi, jak wiecie, chciał mieć dodatkowego napastnika i go otrzyma, i go dostanie. Będzie nim Joaquin Correa, w sprawie którego Inter dogadał się z Lazio, ale trzeba powiedzieć, że Giuseppe Marotta zrobił robotę z uwagi na to, że dzięki temu, iż miał w ręku alternatywę, łatwiej przekonał pana Lotito do przyjęcia oferty, którą mu złożył. To wypożyczenie z obligo transferu definitywnego za 30 milionów euro. Lotito początkowo chciał 40 milionów, później 35. Ostatecznie wiedząc, że Giuseppe Marotta dogadał się z Torino, z Urbano Cairo na bazie 20 milionów euro w sprawie zakupu Belottiego jako alternatywy, ugiął się i przyjął ofertę w tejże postaci, to znaczy wypożyczenie i wykup za 30 milionów. Tym samym Inzaghi ma drugiego napastnika, którego chciał, bo to jego pupil z czasów Lazio, a Lautaro i Dzeko, jak pisze dzisiaj pan Pietro Guadagno, mają idealne wsparcie, dodatkowe wsparcie na nowy sezon. Argentyńczyk lada chwila pojawi się w Mediolanie, podpisze czteroletni kontrakt, będzie zarabiał 3,5 miliona euro rocznie. No i najpewniej w związku z czasem, jaki pozostał do chociażby rozegrania najbliższego meczu ligowego Interu z Hellasem Verona w piątek, nie zdąży wziąć udziału w żadnym treningu z drużyną, w związku z tym będzie dostępny w praktyce od przyszłego tygodnia, więc następny Następny weekend, powiedzmy, to ten, w którym zobaczymy go w akcji. Po prawej stronie na tej samej rozkładówce pan Pietro Guadagno pisał również o wywiadzie, którego udzielił dziennikarzom DAZN Denzel Dumfries, który to przyznał, że w transferze do Interu decydujący w jego przypadku okazał się udział, słuchajcie, Stefana De Vrija, jego connazionale, z którym to od kilku lat miał rozmawiać o Interze jako o wielkim klubie. De Vrij miał mu go zachęcać do tej przeprowadzki. No i jak Dumfries przyznał, De Vrij odegrał rolę swego rodzaju nawet pośrednika w tym transferze, a teraz pomaga mu w aklimatyzacji. Zapytany o swojego idola, Denzel Dumfries powiedział, że jego rola i to, jak siebie widzi w Interze, bardzo przypomina mu to, co niegdyś robił w ekipie Nerazzurrich Maicon. No, gdyby takim klasowym piłkarzem był jak Maicon niegdyś, to byłoby całkiem nieźle. No a pierwsze słowa, bo zapytał go jeden z dziennikarzy DAZN, jakie włoskie słowa nauczył się, jakich włoskich słów nauczył się jako pierwszych. Powiedział, że to uomo, czyli człowiek, solo, czyli sam, scappa, czyli uciekaj, i scivola, czyli no w skrócie wślizg, czyli takie hasła, które dla obrońcy, a może wahadłowego, bo tę rolę ma odgrywać w Interze, przydadzą się pewnie na początku najbardziej. Inter, sprowadzając Joaquina Correa, uwalnia niejako, czy odblokowuje Mercato Lazio, o którym dzisiaj pisze również Corriere dello Sport, zwłaszcza w wydaniu dla Rzymu. Lazio ora Zaccagni o Kostic. Zaccagni albo Kostic. Za chwilę powiemy oczywiście również o Tomie Basiciu, ale zacznijmy od tej dwójki. Serbski skrzydłowy Eintrachtu, czyli Filip Kostic, 28-letni gracz, jest zarezerwowany przez Lazio, w cudzysłowie zarezerwowany, już od jakiegoś czasu, ale niemieckiemu klubowi spieszno, żeby domknąć tę transakcję, oczekuje 18 milionów euro. Rzecz w tym, że problemem może być miejsce w drużynie Lazio dla gracza spoza Unii Europejskiej, bo sprowadzenie Kosticia oznaczałoby z konieczności zrezygnowanie z innego gracza spoza Unii, Kamenowicia, sprowadzonego już z FK Czukariczki, zarejestrowanego w FIFA, ale którego kontrakt nie został jeszcze zdeponowany. Na liście życzeń pojawia się też numer 10 Hellasu Verona, którym jest właśnie Mattia Zaccagni, 26-letni napastnik, którego kontrakt wygasa w 2022 roku i on właśnie miałby być alternatywą dla Kosticia. Corriere dello Sport ocenia go nawet jako piłkarza, który mógłby być dla Sarriego bardziej przydatny, duttile, taki alternatywą dla różnych rozwiązań taktycznych. W związku z tym tych dwóch napastników bije się w cudzysłowie też symbolicznie o miejsce w napadzie Lazio. Tymczasem dołącza do ekipy Lazio Toma Basic, Chorwat, 24-latek, który występował niedawno w Bordeaux. No i cóż, chitarra e pallone, to ciekawe. Gitara i piłka. Basic już dołączył Do Lazio, jest już w Rzymie, już wylądował. Dzisiaj przejdzie testy medyczne, zostaje sprowadzony za 7 milionów euro plus milion premii, podpisze kontrakt obowiązujący do 2026 roku. No ale pomówmy o tej gitarze. Gitarę Pallone. Okazuje się, że pan Carlo Rossito wziął na tapet też jego prywatne życie i informuje nas uprzejmie, że zawodnik jest fanem muzyki, że nie lubi gier komputerowych, dlatego że jak sam przyznaje, zabierają mu zbyt wiele energii. A jednym z jego ulubionych utworów jest Take Me Home Country Roads Johna Denvera, czyli Almost Heaven West Virginia. Kto gra na gitarze, ten i lubi country, to być może się orientuje. Tak czy inaczej, gitarę odstawmy, bo od razu zaraz byśmy musieli rozmawiać też o Federico Bernardeschim. Skupmy się na pallone, czyli na piłce. Zobaczymy, jak Basic poradzi sobie w ekipie Maurizio Sarriego. No ale coś zaczyna się dziać na Mercato Biancocelesti. Zobaczymy jeszcze napad, być może jakiś trequartista właśnie zostanie sprowadzony i Sarri będzie miał jeszcze więcej opcji w swojej drużynie. Opcji ma na pewno sporo Jose Mourinho. Wczoraj zaprezentowani zostali na konferencji prasowej Eldor Shomurodov oraz Matias Viña. Dwaj nowi zawodnicy sprowadzeni, jeden z Włoch, drugi spoza Włoch i właśnie o tym poza Włoszech, czyli o Brazylii, w ogóle Ameryce Południowej wypowiada się Matias Viña, Urugwajczyk, który ma grać na lewej flance obrony. Choć jak sam przyznaje, może występować również w środku, jeżeli wróci Leonardo Spinazzola, to nie ma problemu, chociaż lepiej czuje się na lewym skrzydle. Oczywiście obaj, rzecz jasna, szczęśliwi z powodu dołączenia do Romy, obaj zapowiadają walkę o najwyższe cele, o to, że dadzą z siebie wszystko, czyli standardowe hasła, które słyszymy na każdej konferencji prasowej, każdego zawodnika w każdym klubie. Natomiast skupiając się na tych elementach, które mogą nas zainteresować, cytowane dzisiaj przez dziennik Il Romanista, to na przykład Matias Viña przyznaje, że gra we Włoszech jest zupełnie inna niż w Brazylii, że na Półwyspie Apenińskim kładzie się dużo większy nacisk na taktykę, że calcio jest bardziej agresywne, ale jak sam przyznaje, ja jestem przyzwyczajony do tego jako Urugwajczyk. Mogą grać nie tylko na lewej obronie, ale i w środku, to tym już powiedzieliśmy. Tymczasem Shomurodov przyznał, że nie ma preferencji, jeśli chodzi o jego rolę w ataku. Najważniejsze jest dla niego dobro Romy, to priorytet ponad moje własne ambicje, powiedział Uzbek, oraz dodał, że może grać w duecie z Abrahamem, może grać jako samotny napastnik, to wszystko zależy od tego, czego będzie potrzebować drużyna, więc wie, jak szybko wkupić się w łaski fanów Giallorossich, z uwagi na to, że nawet dziennik Il Romanista zawsze podkreśla, że Roma ponad wszystko, ponad Edina Dzeko, ponad wszystkich piłkarzy, którzy dołączają bądź odchodzą, ponad działaczy, Roma jest tą wartością najwyższą. Eldor Shomurodov przyznał również, słuchajcie, że jednym z powodów, dla którego zdecydował się na ten transfer i bez wahania przyjął ofertę, była postać, czy jest postać Jose Mourinho, z którym poznał się 2 lata temu w Moskwie i który się z nim kontaktował i którego uważa naturalnie za jednego z najlepszych trenerów na świecie. Teraz uważa też, że jest w topowym klubie i chce walczyć z nim o najbardziej ambitne cele. Inny artykuł w tym samym dzienniku, w dzienniku Il Romanista, skupia się na Denisie Zakarii, na ostatnim potencjalnym ruchu Tiago Pinto w Romie. To ma być próba uzupełnienia jeszcze środka pola, uzależniona jednak od sprzedaży, o tym wczoraj mówiliśmy. Zostawiłbym jednak ten artykuł, a skupił się na tej kolumnie po prawej stronie, gdyż tam zacytowano wywiad, którego udzielił, uwaga, Paulo Fonseca portugalskim mediom, którym powiedział co nieco na temat właśnie Romy. Okazuje się, że oprócz tego, że w bardzo ciepły sposób wypowiedział się o samym klubie, powiedział, że spędził w Romie dwa fantastyczne lata, które jednakowoż były prawdopodobnie dwoma najtrudniejszymi w historii Romy, w trakcie których zmienili się właściciele, dyrektor sportowy, oczywiście COVID w tle. Był to czas zmian, które wymagały czasu, mówi Portugalczyk. Poza tym uwielbia Rzym jako miasto. Tak czy inaczej, moją uwagę przykuł sposób, w jaki opisał Tiago Pinto, obecnego dyrektora generalnego Giallorossich. Okazuje się, że ma bardzo duży szacunek wobec zarówno właścicieli, jak i właśnie dyrektora generalnego Giallorossich. Powiedział, że bardziej szczerej, bardziej otwartej i transparentnej osoby w świecie calcio nie spotkał, że był traktowany bardzo fair, bardzo w porządku. Co więcej, Tiago Pinto miał go poinformować nawet o negocjacjach trwających z José Mourinho i o wszystkim wiedział, niczego nie zrobił za moimi plecami, powiedział Paulo Fonseca na temat Portugalczyka, swojego connazionale zresztą. W związku z tym bardzo ciepły, bardzo entuzjastyczny wywiad na temat Romy, więc pewnie trochę szacunku więcej Paulo Fonseca sobie u kibiców Romy tym samym zaskarbi. Zobaczmy, co tam w Milanie. W Milanie jedną nogą jest już w drużynie Tiemoué Bakayoko, choć to oczywiście nie pierwszy raz, kiedy wystąpi w ekipie Rossonerich. Po 3 latach od momentu, w którym niemalże trafił z Rossonerimi do Ligi Mistrzów, teraz dołącza do zespołu, który w tym turnieju będzie walczył. Piłkarz w zeszłym sezonie, jak pamiętamy, reprezentował barwy Napoli, następnie wrócił do Londynu. Teraz, żeby na nowo dołączyć do Milanu, zgodził się na obniżkę wynagrodzenia, podobnie jak zauważa pan Adriano Ancona, w zasadzie jak przypomina nam, podobnie jak zrobił to Sandro Tonali. Transfer niebawem ma zostać dopięty. Obie strony oczekują już tylko zielonego światła ze strony Chelsea. Przeprowadzka Bakayoko do Mediolanu będzie oznaczała też transfer Tommaso Pobegi do Torino. Turyński klub pokonał konkurencję w postaci Cagliari oraz Sampdorii. Wcześniej interesowały się tym zawodnikiem również Fiorentina i Atalanta. Chodzi o wypożyczenie bez opcji wykupu. Tymczasem, jak czytamy w tekście po prawej stronie, kontrakt podpisuje 20-letni Pietro Pellegri. Chodzi o wypożyczenie z prawem wykupu za 6 milionów, a wisienkami na torcie, które kuszą Rossonerich, są piłkarze o wręcz powiedzielibyśmy mistycznych imionach i nazwiskach. Chodzi o Jezusa, czy Jezusa, jak gdybyśmy spojrzeli na pisownię, oraz Mesjasa, czyli Jezus Mesjas, no właśnie, chodzi o Jezusa, czy Jezusa Coronę z Porto oraz Juniora Messiasa z napastnika Crotone, ale fajnie się składa. Jesus o Messias Diavolo Tentato, czyli diabła kusi i Jezus, i Mesjasz. Taką grę słów funduje nam dzisiaj Corriere dello Sport. O Juventusie dzisiaj bardzo mało, w związku z tym sięgnijmy do jednej rozkładówki, która skupia się przede wszystkim na postaci i sylwetce Mbappé oraz jego potencjalnej przeprowadzce do Realu Madryt. No bo wczoraj gruchnęła informacja o tych 160 milionach euro, które rzekomo miał zaoferować już Real Paryżanom. Ci mieli odrzucić pierwszą formalną ofertę. Dzisiaj Il Rilancio, jak informuje nas Corriere dello Sport i pan Alessandro Giudice, czyli kolejna próba. Co jeszcze na ten temat? No Mbappé podobno chce odejść do Realu, podobno zawnioskował o zgodę na transfer, odrzucił ofertę Leonardo. Z kolei królewscy zawnioskowali oficjalnie do Paris Saint-Germain o zgodę na rozmowy oficjalne z zawodnikiem. W każdym razie w cieniu tego wszystkiego media przyglądają się oczywiście sytuacji Cristiano Ronaldo w Juventusie. Między Juventusem a paszportem do marzeń. Taki tytuł nosi dzisiejszy artykuł pana Nicoli Balice, Tra Juventus e Dream Pass. Jeśli zwolni się miejsce w Paryżu, Ronaldo może się tam przeprowadzić. Równolegle cały czas trwają dysputy na temat jego przeprowadzki do City, o czym głosi też okładka Tuttosport, zwłaszcza że do ekipy Guardioli jednak może nie dołączyć Harry Kane. Tego jeszcze nie wiadomo na pewno, ale pojawił się taki scenariusz. No, Mendes pracuje, Ronaldo, jak czytamy, aspetta e tutto il mondo lo osserva, czyli Ronaldo czeka, a cały świat obserwuje rozwój wydarzeń. Z tematu Juventusu warto jeszcze wspomnieć pewnie co najwyżej o kontuzji Arona Ramseya. Kolejna kontuzja mięśniowa po Kaio Jorge. Ramsey odpocznie przez najbliższych co najmniej kilkanaście dni. Za 10 dni ma przejść kolejne badania szczegółowe. No i mamy dowiedzieć się nieco więcej. Z Juventusem ma nie zagrać, przynajmniej na dziś dzień to jest status, Wiktor Osimhen. Wczoraj Corriere dello Sport pocieszało Il Popolo Napoletano, czyli ludzi z Neapolu, że Wiktor Osimhen zostanie zawieszony tylko na jedną kolejkę, bo wszystko zależy od tego, co tam w raporcie sędziego się znalazło po meczu Napoli z Wenecją i jak ta sytuacja w polu karnym została opisana. Okazuje się, że została opisana w bardziej surowy sposób niż Azzurri mogli się spodziewać, bo sędzia prowadzący tamto spotkanie wpisał, iż to, co zaszło w polu karnym, to było, słuchajcie, celowe uderzenie w twarz przeciwnika. A wówczas to nie jedna kolejka, a co najmniej dwie i te dwie kolejki, due turni, na te dwie kolejki został zawieszony Wiktor Osimhen, co oznacza, że nie zagra z Juventusem. Napoli dice no. Napoli się nie zgadza, Napoli wściekłe.
Corriere dello Sport zresztą w wydaniu dla kampanii, pan Alessandro Barbano, pan Fabio Mandarini piszą, że w ogóle już czerwona kartka była taka aptekarska, że to było takie naciągane, a w ogóle decyzja o zawieszeniu napastnika na dwie kolejki to już jakaś przesada. Zobaczcie, publikuję nawet 5 stop klatek ze strzałkami wskazującymi na to i dopisując do tego historię, że absolutnie nie było to uderzenie w twarz, tym bardziej celowe, tym bardziej agresywne, ale raczej popchnięcie, owszem, więc kartka się należała, ale bardziej żółta, nie czerwona, ale już dwie kolejki zawieszenia to jakieś nieporozumienie. Klub w związku z tym ma się odwołać, liczy na redukcję kary do jednej kolejki zawieszenia, wówczas Osimhen mógłby wystąpić w tym spotkaniu. Wiadomo, jakie znaczenie ma dla Napoli pojedynek czy starcie z Juventusem. Oprócz tego w jednym z akapitów tego artykułu dowiadujemy się, że Zieliński jest już po badaniach, Piotr Zieliński, i echografia potwierdziła niestety dosyć solidny uraz mięśnia czterogłowego prawego uda. Na razie nie ma informacji o terminie powrotu, natomiast jego stan ma być monitorowany z dnia na dzień. A na koniec w temacie Napoli Mercato, to znaczy Olympiakos starający się cały czas o Manolasa, a Marsylia oferuje 13 milionów za Unasa. I jeżeli Napoli przyjmie ofertę, jeżeli spienięży karty zawodnicze któregoś z tych piłkarzy, będzie mogło wrócić na Mercato i pozwolić sobie na transfer chociażby, jak czytamy, Amrabata czy Yusufa. Tymczasem Fiorentina kontraktuje Torreirę. Lucas Torreira, 25-letni gracz do tej pory Arsenalu, jest już we Florencji, jest już w Toskanii, o czym informuje nas dzisiaj pani Francesca Bandinelli. Già promosso in italiano, no właśnie, już awansowany do Italii, a w zasadzie do drużyny Italiano, bo o tym mowa. Urugwajczyk już we Włoszech, transfer dopięty, no i to on będzie miał za zadanie poprowadzić w tym sezonie Wiolę. Po nieudanej przygodzie z Atletico Włochy mają być dla niego krajem piłkarskiego odrodzenia, jak pisze pani Bandinelli. Chodzi o wypożyczenie za mniej więcej 1 milion euro plus prawo wykupu za 15 milionów. Jest to pomocnik mogący grać w dwuosobowej formacji pomocy. Zna Italię, bo grał niegdyś w Serie A i w Serie B, Pescara, Sampdoria. Teraz na nowo chce się pokazać piłkarskim Włochom. No i trzeba trzymać kciuki, bo Fiorentina może być jedną z ciekawszych ekip w tym sezonie. Tymczasem trwają prace nad nowym Viola Park, o czym informuje nas pani Ilaria Mazzini. Nuovo Viola Park, Commisso letteralmente al lavoro, czyli dosłownie, pan Commisso dosłownie w pracy. Zwróćcie uwagę na zdjęcia. Faktycznie wczoraj rano na placu budowy pojawił się sam Rocco Commisso, wziął symboliczny udział w pracach, dostał wiertarko, wkrętarkę i co? I wiercił i wkręcał, jak widzimy na tym zdjęciu po lewej stronie. Towarzyszył mu m.in. syn Joseph, dyrektor generalny Joe Barone. No i czytamy również o tym, że V di Viola, czyli litera V. Litera V na głównym budynku, ogromna litera V ma zostać zamontowana jako symbol florenckiego klubu. Wszystko ma być, jak zapowiadał już w lutym Commisso, najpiękniejsze i najdroższe we Włoszech, no bo chodzi również o centrum sportowe na terenie Bagno a Ripoli. Tyle o Fiorentinie. Zajrzyjmy do Bolonii i do kilku mniejszych podwórek. Bolonia jest może no mniejszym, ze średniej półki, ale nie mniej ciekawym. Giorgio Burreddu informuje dzisiaj o rozstaniu Gary'ego Medela z Bolonią. 34-latek mający na koncie 38 występów w koszulce Bolonii zdecydował się opuścić klub Rossoblu, przejdzie do Elche. To jeszcze nieoficjalne, ale wszystko na to wskazuje. Rozważał już odejście od jakiegoś czasu. Bolonia próbowała go utrzymać, ale nieskutecznie. No i jak czytamy w tym artykule, przygoda z Bolonią, przynajmniej zdaniem pana Burreddu, nie należała do najlepszych. Wiele kontuzji, niezbyt dobre relacje z Michajlowiczem. Wszystko i tak powoli zmierzało ku rozstaniu, które wydarzy się już niebawem. Sam zawodnik miał oferty z Premier League, m.in. z Leeds, ale ostatecznie to hiszpański klub uwierzył w niego najbardziej i ostatecznie wkrótce go zakontraktuje. Tymczasem pan Giuseppe Amisani skupia się na Cagliari i na roli João Pedro w tym zespole. Oczywiście jako pokłosie, to pozytywne pokłosie tego, co zawodnik zrobił w meczu ze Spezią. Dwie bramki, dublet i uratowany punkt gospodarzy tego meczu. To jego ósmy sezon na Sardynii, który rozpoczął się w najlepszy możliwy sposób, czytamy w tym artykule. To bohater ostatniego spotkania. Żaden z Brazylijczyków w Europie nie jest tak skuteczny jak on, zauważa pan Amisani. Mauro Esposito zatrzymał się na 65 golach, Pedro ma już 75 i bierze na celownik Dawida Suazo, który może pochwalić się dorobkiem 102 bramek. Następnie na podium już tylko Gigi Piras 104, no i niedościgniony Gigi Riva 202 bramki. Ale jego trafienia João Pedro, to dla Cagliari pane per la salvezza, jak czytamy, czyli chleb, dosłownie chleb do utrzymania w lidze, czyli po prostu czynnik kluczowy, coś niezbędnego. No i w ogóle ten artykuł pana Amisani skupia się na sylwetce, karierze zawodnika, którego określa mianem snajpera nie do zatrzymania. A jego kontrakt z Cagliari obowiązuje do 2023 roku, więc jeśli nie wydarzy się nic spektakularnego, to jeszcze Cagliari będzie miało z niego pociechę. Zobaczmy też, co w ogóle dzieje się na piłkarskim mercato. Takie kilka szybkich strzałów, które funduje nam pani Francesca Bandinelli z Corriere dello Sport. Zacznijmy od tych podsumowań z góry, to znaczy le spese, wydatki. Włosi wydali już na mercato latem 470 milionów praktycznie euro i są drugą ligą, która wydała na mercato najwięcej. Pierwszą Premier League, ponad miliard euro. Pozostałe liczby widzicie. La Liga 201 milionów, 358 milionów Bundesliga oraz Ligę 318 milionów. Kilka informacji, które wyłuskamy z tego artykułu. Cagliari dogadane z Juve w sprawie wypożyczenia Dragusina. Empoli kontraktuje Pinamontiego. Dzisiaj testy medyczne, w sobotę debiut z Juventusem. Zappacosta wrócił do Atalanty, kontrakt już podpisany, zdjęcie w Corriere jest. La Dea stara się oprócz tego o Thorsby'ego z Sampdorii, czy Neuen Perez, zasila Udinese. Zawodnik Atletico Madryt wczoraj przeszedł testy medyczne i przenosi się do Udine na zasadzie wypożyczenia. A na koniec zaglądamy, słuchajcie, na podwórko Serie B. Co jakiś czas mieliśmy zajrzeć, również na waszą prośbę, na podwórka drugoligowe, a tam dzisiaj ciekawa informacja, którą funduje nam pan Francesco Munari, również dotycząca Mercato. Brescia kontraktuje kogo? Rodrigo Palacio, 39-letniego jeszcze nie tak dawno zawodnika Bolonii. Tymczasem Palacio dołącza do Bresci Filippo Inzaghiego i mówi: wiek nie ma dla mnie znaczenia, liczą się fakty i liczby. Przyznaje, że miał na stole inne oferty, ale tym, co go przekonało, a w zasadzie kto go przekonał, był właśnie trener Filippo Inzaghi. No i tym samym Palacio będzie jednym z podstawowych napastników Bresci w tym sezonie. A ja mam nadzieję, że jednym z podstawowych elementów harmonogramu waszego dnia jest poranny przegląd włoskiej prasy sportowej, na który zapraszam oczywiście już jutro, 8:30. Mam nadzieję, że z Gazettą dello Sport. Jak nie, to pokombinujemy i zajdziemy ich z drugiej strony. A tymczasem życzę miłego dnia. Zaczynaliśmy pochmurnie, teraz widzę, że coś się rozpogadza, przynajmniej tutaj w okolicach Warszawy. Życzę wam tego samego, choć czuć już gdzieś tam wiatr jesienny i powiem wam, że jak już wstaję rano i przygotowuję prasówkę, to przede wszystkim jest ciemno. Jeszcze do tej pory nie tak dawno było całkiem widno, a zaczynam swoją pracę nad prasówką pośród ciemności, więc zbliża się. It's coming, amici sportivi. No cóż, buona giornata. Widzimy się jutro. Ciao.